Tutaj Dawid, nie było mnie przez parę dni, ale to nie mogłem, więc przepraszam was za to, ale teraz będą odcinki, no może nie codziennie, prawie codziennie. I po prostu szałciał pod moimi odcinkami. Wy wbijacie łapki, piszecie komentarze, ja się cieszę. Jak jeździsz? E, to nie do was. Kurde no. A, ominąłem. Zagadałem się. E, no i subskrybujecie mój kanał i są, wiem, że są widzowie, którzy nie subskrybują mojego kanału, ale mnie oglądają, więc serdecznie zapraszam do naciśnięcia przycisku. Ha, wszedłem, ciekawe czy mam policję jeszcze. Se wezmę fajny samochód. Da, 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 da. Tylko jaki tu wziąć? Może ten? Bo wziąłem nową a, update'a. No. Tak. Z T dwadzieścia chcę skorzystać, skorzystać, sko, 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 skorzystać. He, he, he. Jakie mam? I wchodźcie na kanał Ungarka Fikuśnego, czyli mojego kolegi z drużyny Pawła. Wpiszcie Ungarek Fikuśny i subskrybujcie mój i jego kanał. Oczywiście nie zmuszam was, tylko zapraszam do oglądania. I nie bójcie nacisnąć tego czerwonego przycisku pod filmikiem. Serdecznie polecam. Dawid Hladuniuk. <laughs> Ups. T dwadzieścia będzie dobrze, żeby wyskoczyć. Jeszcze mam policję. Dobra. O jest. Kurde. Hmm, chciałem tak fajnie wyskoczyć. Ale jak zwykle się nie udało. O!
No dobra. To się nie udało, przyznaję się, nie udało się. Dzisiaj jadę na sparring z Piastem. Oczywiście się nagrywa. Nagrywa się już trzy minuty. Oglądacie mnie. Ja chcę sobie kupić P-, P C ta. Chcę kupić sobie FIFA szesnaście, G T A pięć, single player online, tak jak teraz mam, na P C ta i chcę kupić sobie The Forest. To jest fajna gra. Na telefon pobrałem, ale to nie jest taka pełna wersja, gdzie... Dawaj samochód. No, wstawaj ją! Przecież pełna wersja. Chociaż do mojego głosu to jest słaba, ale dobra. Dziękuję.
Forgive me, sweetheart.
Czekajcie, muszę sobie zaznaczyć. Ej, blisko jest. Czekajcie. No, to sobie weźmiemy śmieciarkę. Ukradniemy. Bo jest taka misja, tylko nie wiem po co. Co no, ale... Dobra.
Odbierasz? Dawid? Karina? Pod nim jesteś?
Nie, mamo. Moja mama. Pewnie usłyszeliście, ale nie wiem. Jedziemy z tym koksem. O Jezu. Tak się skróca. Dying Light też jest fajny. O Jezu. Pięknie jadę. Jedziemy rozjechać tą panią czy tamtego pana. Patrzcie, jakie wyprzedzanie. A nie trafię tej pani już.
Hey, I'm taking over your route for you.
Parking F B I. Chociaż mogłem ich zabić, ale... Pełno tu policjantów. Ale ja panów policjantów wykiwam.
Pojadę tędy. Przestańcie mnie gonić. O kuźde. No czegoś się za zawrócił.
I don't believe it.
Wy chcecie śmieciarkę pokonać? Dobra, zobaczymy się, jak zgu- zgubiłem policję. Ja se skrócę drogę. No to jedziemy, jedziemy, jedziemy. A. I y, link do Snapchata do mój, to wiecie, ale przypomnę wam Davis X D siedemdziesiąt cztery. Tak? Instagrama tak samo. Y, na Facebooku nazywam się tak jak na YouTubie, czyli Dawid Hladuniuk. No. To tyle chyba z tych. Czy a i pamiętam, no, w poprzednim odcinku był, mówiłem o konkursie, że moż, można wygrać grę, ale to na PlayStation trzy mam. To może być G T A San Andreas z mapką G T A pięć i San Andreas. O, pojechał źle. Yy, no i też jeśli znajdę jakieś na P C to gry, to chyba Hitmana dwójkę i jeszcze jakąś żołnierską grę, nie wiem jaką. Jak ktoś ma do sprzedania P C, to proszę pisać. Aaaa! Z pierwszej kamery. O. Jedziemy z pierwszej kamery. No nie, no nie wyrobię. A. No chyba, że tak. Z pierwszej kamery bym tego nie, zau- yy, nie zauważył. Jeszcze też jest holownik. Opuść śmieciarkę. Teraz chcę wóz. Śmieciarka bez koniec. Ładuj się, ładuj się, ładuj się, ładuj się, ładuj się, ładuj się. O, śmieciarka.
Garbage truck's The lot.
Fajerwerki. Jakiejś pani.
Oh, crap!
Nie chcesz się mnie słuchać. Głupi pan.
Oh, shit, man! Jesus Christ! Fuck all you fucking fucks!
Co uciekasz? Ja chcę S M G. Poczekaj. Bo chcę wóz wziąć.
Excuse me!
Excuse me. Ten pan jest bardzo zarobiony. Jedź. Biegnij, Michael. Brawo. I stój tu. I weź broń do ręki. Są tam. Jadą tu. Patrzcie, policja. Ci tu powinni być. Ale ich nie ma. Co się stało do tego pana? Przepraszam. Hajsu nie masz. O, u, a. Ile minut? jedenaście. To chyba wszystko w tym odcinku. Hehe, naprawdę. To i wchodźcie na kanał mojego kolegi. Wpiszcie Ungarek Fikuśny i tam będzie jego kanał. No. Naciśnijcie u niego też czerwony guzik i dajcie łapkę w górę.
On ma ponad sto subskrypcji. Mm, Pracuje trzy miesiące, o, karetka. O, o, czekajcie, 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 czekajcie. Zatrzymam grę. No, to z- nie bójcie się zostawić, nacisnąć czerwonego przycisku i łapki w górę i komentarza. Ups. No, no to wszystkiego dobrego i widzimy się następnym razem na moim kanale. Siemaneczko.